Cześć, 21 marca 2022 roku, pierwszy dzień wiosny. Skorzystałem z pięknej pogody. Widać, słoneczko świeci. Niebo ładne, piękne, przejrzyste. Cześć, jeszcze raz, 21 marca 2022 roku, pierwszy dzień wiosny. Jeszcze raz ładna pogoda. Ja dzisiaj postanowiłem troszkę pojeździć przed pracą. Niedługo, godzinkę, półtorej. Także króciutki komentarzyk. Znajduję się właśnie w okolicach pod pozostałością pałacu królów saksońskich Wettinów. Tak, tych samych, którzy władali Polską. To taka boczna linia, bodajże albertyńska, z tego co pamiętam. I oni tutaj mieli swoją rezydencję. I spod tej pozostałości rezydencji ja i mój RMT Dystar serdecznie Was pozdrawiamy w pierwszy dzień wiosny 2022. Dzisiaj również testuję po raz pierwszy, nie widać, dżinsy Rebel Horn Rage. Jest 12 stopni, myślę odczuwalne 10, ponieważ wieje wiatr. Około 17 do 20 km. Także ciągnie troszkę po kolanach, ale generalnie jest ok. No i mam też buty Ozone Town. Też na początku było mi zimno, trochę wiało. Także dopóki stopa się nie przyzwyczaiła, to było zimno. No i okej, na tyle. Jest okej, jest okej. Okej. <laughs> Kurde, dobry.